Dzień dobry, siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, a to jest Football Manager dwa tysiące dwudziesty drugi i kariera od zera, amerykański sen. Mamy dwudziestego października roku dwa tysiące dwudziestego siódmego i przed nami spotkanie półfinałowe w ramach Pucharu Australii. Gramy z ekipą Perth Glory, czyli ekipą, która rok temu w sezonie zasadniczym, e, osiągnęła no, status, e, taki bym powiedział bardzo niechlubny, bo zajęli miejsce ostatnie. Będziemy według mnie faworytami w tym meczu, no ale jak to będzie wyglądało, to pokaże, e, boisko. Słuchajcie, e, dokonał się jeszcze jeden ostatni transfer. E, przyszedł do nas Kenny Davidson, napastnik, którego tak bardzo, e, potrzebowaliśmy, bo tak na dobrą sprawę naszym jedynym napastnikiem jest Giuseppe Fella, no a nie do końca on nam tutaj pasuje. Już wiekowy, trzydzieści cztery lata, Włoch, e, płacimy mu bardzo dużo pieniędzy, na pewno po tym sezonie ten zawodnik odejdzie. Zainteresowanie Xanti, e, greckiego, będziemy chcieli tu mieć młodych chłopaków jak Andre Hanant, czy chociażby właśnie sprowadzony z ekipy Western Sydney Wanderers Kenny Davidson. No on w poprzednim sezonie zdobył w dziewiętnastu spotkaniach aż osiem bramek na poziomie, e, australijskiej A-League. Oczywiście transfer dokonany na zasadzie teoretycznie wolnego transferu, bo tylko tak to można zrobić, czyli proponujemy mu kontrakt, on do nas przychodzi, no ale rekompensatę trzeba zapłacić i to jest siedemset tysięcy euro. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o transfery, bo po pierwsze budżet nam się zmniejszył z pięciu milionów do jednego miliona, po drugie mamy już tylko nieco ponad pięć milionów na koncie, no i chcemy troszkę przyoszczędzić, więc sądzę, że na ten moment już raczej na pewno to jest skład, który nas tutaj zadowala. Sztab mówi, że pan Kenny Davidson jest zawodnikiem lepszym niż nawet sam Giuseppe Fella. Ale jeszcze nie chciałbym od razu go wrzucać do pierwszego składu. Jeszcze sobie tutaj troszeczkę będziemy chcieli poczekać. Na pewno zagra w tym meczu z Perth Glory. W drugiej połowie też pewnie w zależności od tego, jak będzie się układał wynik, ale powolutku, powolutku do tego składu będziemy na pewno chcieli go wprowadzać. Słuchajcie, półfinał, no półfinał, no to już to jest taki moment, kiedy nie możesz powiedzieć, że puchar cię nie interesuje, bo jesteś bardzo blisko finału. Sam finał, no to już bardzo blisko zdobycia trofeum. Więc jak najbardziej ten puchar nas interesuje. Tym bardziej, że to nie jest taki, powiedzmy, taki dylemat jak w Europie, gdzie te puchary grasz w środku tygodnia, gdzie czasami musisz lawirować między ligą właśnie, a tymi rozgrywkami. No, z tym bywa różnie, tak? W Europie czasami, czasami mówisz sobie, no nie, odpuszczamy puchar, bo chcemy grać ligę. Tu nie ma takiego dylematu, bo tu gramy puchar przed sezonem i to jest fajna sprawa w ogóle. No wiem, że w Europie nie ma na to czasu, w Australii na to czas jest.
I możemy sobie spokojnie na to pozwolić. I nie musimy absolutnie tutaj jakoś specjalnie tych piłkarzy przygotowywać na ten puchar. Po prostu gramy co miesiąc sobie spokojnie meczyk czternaście zero, cztery zero, tu po karnych dwa dwa było po stu dwudziestu minutach, jeden jeden po dziewięćdziesięciu. No i teraz spokojnie gramy sobie ten finał, prawda? I ten finał nam, półfinał. I ten półfinał nam, mam nadzieję, że finał też, zapewnia, że w tym okresie między jeszcze przerwą a ligą możemy sobie to jakoś tam zagospodarować i, i, i te mecze rozgrywać. Zespół powoli wchodzi w ten rytm meczowy, który będzie już potrzebny, kiedy rozpoczniemy spotkania o punkty ligowe. Także no dobrze, dobrze i fajnie, że te puchary są tak tutaj rozstawione, że możemy sobie to spokojnie zagrać, że nie musimy się jakoś specjalnie stresować ligą w tym momencie. Po prostu robimy to, co mamy zrobić i mam nadzieję, że pokonamy Perth Glory, bo gramy u siebie. Wcześniej mieliśmy dwa mecze wyjazdowe z naprawdę ciężkimi rywalami. Teraz mamy mecz u siebie, więc jesteśmy, mówię, faworytem i powinniśmy tutaj to wykorzystać, że jesteśmy właśnie faworytem i mam nadzieję, że się uda to zrobić i mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym odcinku już w finale Pucharu Australii. Byłoby naprawdę miło, byłoby fajnie. Oczywiście sam Puchar Australii nie daje przepustki do, do, do pucharów azjatyckich, tak jak ma to miejsce, ale tu jest boczny obrońca Ibrahim Adil Ahmed z Western Sydney Wanderers. To jest zawodnik, który występuje na stronie prawej i lewej. To jest zawodnik, który ma dobrą lewą nogę. U nas na lewej stronie gra Mitchell Davis. O, nie, nie ma sensu już tego zawodnika sprowadzać, ale na prawą, na prawą by się pewnie nadał. Tylko my mamy tutaj tego Jonathana Ruke. O kurczę, widzicie, ta Australia, mówię, ta Australia naprawdę, naprawdę ma, ma ciekawych zawodników i naprawdę można tutaj wybierać, przebierać, tylko trzeba mieć kasę i wyczekać odpowiedni moment, żeby podpisać kontrakt, no za który i tak trzeba płacić. Dobra, to jest skład podstawowy na mecz z ekipą Perth Glory, czyli na bramce Cintotas, dalej od lewej strony Davis, Galimi, Koncewicz, Żyłka i Ruke, w środku pomocy Werndl, O'Neill, na skrzydłach Borello i Konomidis, Devere za napastnikiem i tym jedynym snajperem Fella. Rozpoczynamy zatem spotkanie o finał, o finał Pucharu Australii. Mówię, on nie daje przepustki do pucharów kontynentalnych azjatyckich, ale daje zdobycie trofeum, a to nam może pomóc w ubieganiu się za dwa czy trzy lata, powiedzmy, o kolejną posadę. No już bym chciał, żeby to była jakaś Brazylia albo Argentyna, albo może Meksyk, no, no i potem Stany Zjednoczone. No i to, i to jest ten nasz cel, który trzeba trzeba ugrać. Na błękitno dzisiaj ekipa przyjezdnych, czyli Perth Glory. Na granatowo w swoich domowych strojach po raz trzeci w oficjalnym meczu, a tak naprawdę po raz czwarty. Przynosiło nam to do tej pory sporo szczęścia. Ekipa Melbourne Victory. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj u siebie pokonamy Perth Glory w Melbourne i że będziemy pierwszym finalistą Pucharu Australii. Ale tu rozpoczynają gracze gości. Natomiast teraz Devere, zaczynamy kontrę. Fella, on nie ma dużej szybkości, więc tak czy inaczej będzie mógł, musiał poczekać na partnerów. No nie miał za bardzo komu grać i przez to tracimy piłkę i teraz Salvi. Ruszają goście, Salvi, dobra piłka tam do środka, teraz Buhagiar, ale tu Davis nad tym wszystkim panuje. Cintotas, no i będziemy mogli rozpocząć tą akcję od własnego pola karnego. Daleka piłka na Felle, ale zupełnie nietrafiona. Na szczęście Devere to przechwycił. Devere, Devere, jest tam Fella, no mówię, nie jest szybki, na pewno do tego podania by nie miał szans dojść. A ten młody napastnik, którego mamy na ławce, zapewne tak. Ikonomidis, Ikonomidis, zobaczmy, piłka do Felli, Fella, Fella i jest spalony. Jest bramka, ale niestety po offside'zie, więc nie zostaje ona uznana. Po ośmiu minutach tego spotkania cały czas wynik bezbramkowy, oddaliśmy jeden strzał, ale niecelny. No i teraz out gdzieś tam w pobliżu pola karnego gości. Oni rozpoczynają swoją akcję. Trewin, Tsukamoto do tyłu. Tutaj jest Fernandez, jeszcze raz Clark. Próba ataku lewą stroną, ale zupełnie nieudana i Koncewicz Żyłka razem z Wernlem to wszystko przechwycili. Borello, Borello do tyłu, tu jest Davis, tylko teraz nie stracić. Werndl, O'Neill. Nie wiem, jak tego Wernla czytać, bo to Australijczyk z greckim paszportem. Werndl to tak trochę po niemiecku, austriacku brzmi. No Werndl niech to będzie. Werndl właśnie przy piłce, Devere do Ikonomidisa i mamy jeden do zera. Kolejna asysta Conora Devere, młodziutkiego naszego wysuniętego rozgrywającego, a Melbourne Victory od dwunastej minuty prowadzi z Perth Glory jeden zero. Więc no jest tutaj Jest tutaj, yy, jest moc w tym zespole, no jest moc w tym zespole. Fella, a i zablokowany strzał przez Dobera, niestety nie ma, yy, nie ma drugiej bramki. Zażądaj więcej, tego by się chciało oczekiwać od naszych piłkarzy, ale musimy uważać, bo jest teraz rzut autowy na naszej yy, połowie, pod naszym polem karnym. Clark tyłem do bramki, tutaj jest Fernandez, Fernandez do Tsukamoto, ten do Salviego. Salvi z dystansu, bardzo piękny strzał, taki spod nogi, niesygnalizowany, no ale odbija się piłka, widzieliśmy od poprzeczki i po kwadransie gry wynik bez zmian, jeden zero prowadzą gospodarze. Galimi, Werndl, piłka do Borello. Ta akcja będzie kontynuowana. Werndl, Davis, zobaczmy przez środek, tu jest Devere, Devere do O'Neilla, O'Neill w środkowej strefie boiska, mamy Ikonomidisa, Ikonomidis do tyłu chyba będzie to musiał zagrać, tutaj jest O'Neill, Koncewicz Żyłka, jeszcze raz Devere, do Borello, Borello w środku pola, szuka, kombinuje, podłącza się Werndl, Davis, Devere, czekamy na takie właśnie zagranie jak teraz, Fella! No i ten Fella, Giuseppe Fella, którego może nie lubimy jako gracze, bo jest wiekowy, bo dużo pieniążków pobiera, bo jest obcokrajowcem. No to jednak bramki strzelać potrafi i to robi to w sposób naprawdę, naprawdę cudowny. Zimna głowa, mocne nerwy, przelobował sobie bramkarza technicznie jak tylko strzał, no i me, jak tylko chciał. No i Melbourne Victory prowadzi dwa do zera po dwudziestu czterech minutach. To jest naprawdę doskonały wynik na początku tego meczu półfinałowego. No i jesteśmy jedną nogą w finale, w finale F F A Cup australijskiego. Co by było naprawdę niezłym osiągnięciem, jak na, jak na pierwsze, powiedzmy, miesiące, tygodnie tutaj menadżera piwarskiego na kontynencie australijskim, ale teraz uważajmy, Salvi, no i nie trafia w bramkę, chociaż powinien był to zrobić. Nie wiem, jakim cudem teraz Perth Glory nie zdobywa bramki kontaktowej. No panowie, koncentrujemy się, bo to końcówka pierwszej połowy, to jest taki bardzo newralgiczny moment, kiedy te bramki lubią wpadać, kiedy zespół traci koncentrację, bo sobie myśli, a zaraz przerwa, prowadzimy dwa do zera, no odpoczniemy sobie, napijemy się zimnej wody, ale nie, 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 tu trzeba uważać, bo może stać się tragedia. Borello, jest Devere, ale straciliśmy piłkę, no to rozgrywanie nam nie do końca wychodzi i często niestety futbolówkę tracimy. I teraz pytanie, czy jest to wynik tego, że jesteśmy mniej być może zaawansowani i skorzy do gry technicznej niż to było w Widzewie, czy może tutaj potrzeba jeszcze treningu? Jednak ja bym się przychylał ku opcji numer dwa. Wiadomo, że taktyka trochę wchodzi i trzeba poczekać. Fella, nie? Acton to dobiegł, Acton obronił, Acton wyszedł do piłki i na szczęście dla Perth Glory tutaj sobie z tym poradzili. No i teraz Werndl do O'Neilla, O'Neill do Devere. Devere teraz zagrywa do Borello, Borello do Ikonomidisa. Doskonała akcja, bardzo szybka, ale Ikonomidis przenosi piłkę nad bramką. No i wynik bez zmian. Melbourne Victory prawdopodobnie po czterdziestu pięciu minutach, tak jest, będzie prowadziło jeden do zera. Chris Ikonomidis, Giuseppe Fella z asystami Oscara Werndla i Conora Devere, czyli młodych naszych środkowych pomocników. Myślę, że jesteśmy w stanie zagrać więcej. Na stadionie ponad piętnaście tysięcy ludzi, z czego tylko siedemdziesięciu sześciu kibiców przyjechało z Perth. Natomiast no, no jest to dobry wynik, jeżeli chodzi o frekwencję na naszym pięknym stadionie. I teraz Fella, doskonała sytuacja, ale przestrzelił. Jak to się nie, nie zdarzyło, że to nie wpadło, ja nie wiem, ale, ale to była doskonała sytuacja. No nie jest to mecz wybitny w naszym wykonaniu, takie słabiutkie expected goals, nawet nie jeden, tylko pięć strzałów, dwa celne, no ale robimy to, co należy do nas, tak, i, i mamy wynik, który, który chcieliśmy mieć. Teraz O'Neill, O'Neill, uwaga, Action broni, a i tutaj była doskonała sytuacja, jeszcze Fella, jeszcze O'Neill, no tutaj gdyby wpadło, to już by było po meczu. Dobra, zrobimy sobie tą zmianę, o której mówiłem, czyli ten młodziutki, nasz nowy nabytek Kenny Davidson wejdzie na boisko. Tutaj bym wprowadził tego Hananta też na prawą stronę za Ikonomidisa i okej. No wchodzą zawodnicy, którzy e, strzelili gole w tym meczu. No ale chyba się nic złego nam stać nie powinno, tak mi się wydaje. Mamy te dwie bramki przewagi. Raczej mamy też inicjatywę w tym meczu, chociaż Perth Glory potrafi oddać strzał, co widać, i potrafią zagrozić bramce strzeżonej przez naszego golkipera, ale myślę, że powinniśmy to dowieść. Może nawet ci nowi zawodnicy, którzy weszli na boisko, się pokażą z dobrej strony. Może któryś z nich zdobędzie gola, może któryś z nich zaliczy asystę. Zobaczymy. Teraz atakują gracze gości. Buhagiar, jest tutaj Russell. Oj, będzie niebezpiecznie w polu karnym ekipy gospodarzy. Buhagiar, Salvi i broni Cintotas. Doskonały w ogóle mecz naszego bramkarza, który wielokrotnie dzisiaj ratował nam skórę.
Natomiast no, od tego jest. Umówmy się, od tego on jest i, i, i to są jego e, obowiązki. Co my tu jeszcze możemy e, zrobić? Hanant, e, słabszy mecz Borello, ale tu nie mam zawodnika na lewą stronę. O'Neill, e, słabszy mecz. Więc można by wprowadzić Jake'a Brimera, tego dwudziestodziewięciolatka, jeżeli dobrze pamiętam. No i walczymy, walczymy. Końcówka tego spotkania, kwadrans tak naprawdę został tego meczu półfinałowego. No i miejmy nadzieję, że dowieziemy do końca to prowadzenie dwubramkowe co najmniej, a może jeszcze pokusimy się o zdobycie bramki trzeciej. No, obserwujmy. Hanant, Hanant do O'Neilla, O'Neill przez środek, Devere, dobra piłka tam do Borello, który pokazuje się na lewej stronie. Borello, Werndl do Davidsona i jest szansa na bramkę debiutancką tego zawodnika. Nie było spalonego, więc mamy gola Davidsona. No jakie to jest piękne, kiedy młody zawodnik, którego kupiłeś dosłownie miesiąc, gdzie miesiąc? Tydzień temu. Tydzień, może dwa tygodnie temu, wchodzi na boisko i zdobywa swoją bramkę w debiucie. Kenny Davidson, wielkie brawa, trzy do zera prowadzi Melbourne Victory. No gdybyśmy my takie wyniki osiągali w lidze, jakie osiągamy w pucharach, gdybyśmy my tak fantastycznie grali, no to ta pierwsza szóstka jest absolutnie do zrobienia i jest w naszym zasięgu. Być może nawet pierwsza czwórka i awans do pucharów azjatyckich. To by było coś pięknego. Klubowe puchary, klubowa Liga Mistrzów w Azji. Szkoda, że nie mamy australijskich zespołów w tym pucharze, tym takim pucharze UEFA, w tej Lidze Europy Azjatyckiej, jakże się ona nazywa? Puchar Konfederacji, czy... Tak, Puchar Konfederacji. Tu niestety, tu niestety nie ma tego miejsca dla, dla Australii. Nie ma też tutaj miejsca dla tych najlepszych drużyn, tak? To jest taki puchar typowo dla tych ekip e, słabszych, chociaż są kraje, które mają i tu, i tu e, przedstawicieli. I jest ich sporo, ale to z kolei mają wtedy mniej wicemistrzów. No wiadomo, coś za coś. No ale, ale, ale mówię, no ta pierwsza czwórka myślę, że jest do zrobienia, no pierwsza szóstka koniecznie, no ja tu się podam do dymisji, spalony. Jeżeli, jeżeli nie będzie tej pierwszej szóstki. No jest spalony, jest offside, absolutnie nie ma o czym dyskutować. To było widać od razu pięć metrów na spalonym. Zobaczmy sobie powtórkę, bo to tak, to, to pięć metrów to nie przesadziłem chyba. Naprawdę pięć metrów na spalonym był napastnik, e, napastnik Perth Glory. No a my prowadzimy trzy zero. Dobry mecz. Mówię, no nie jest to mecz idealny. Perth Glory miało swoje sytuacje. Uzbierali całkiem wysokie expected goals, no ale nie mieli szczęścia, nie mieli skuteczności, ten mecz mógł zupełnie inaczej wyglądać, mógł zupełnie inaczej się skończyć, no ale to my robimy swoje, my robimy robotę, nasi napastnicy są lepsi i mamy trzy do zera. No i ta bramka, która nas bardzo cieszy, czyli jeszcze raz Kenny Davidson, nasz nowy nabytek, młodziutki napastnik, młodziutki skrzydłowy, bardzo ruchliwy, żwawy piłkarz z dobrą szybkością, techniką, dryblingiem i przyspieszeniem. No to, to jest to, czego szukamy w tym momencie, jeżeli chodzi o tę pozycję z przodu i to mamy. I to mamy. Teraz Ferranti, jeszcze próba zdobycia bramki kontaktowej, no bo to tylko ewentualnie będzie bramka kontaktowa, no i mają ją, yy, przepraszam, honorowa. Aiki Tsukamoto trzy do jednego. Oj, żebyśmy tu nie mieli teraz problemów w końcówce, no ale nie, nie spodziewam się tego.
żeby Perth Glory nagle tutaj wyrównało. Chociaż cztery minuty, jakby teraz zdobyli gola, to jeszcze by było doliczone, ale chyba to się nie stanie. Teraz mamy dobrą sytuację, piłka w pole karne wybija Ferranti, ale przejmie to jeszcze Jack Brimmer pod polem karnym i zobaczymy, czy napędzimy jeszcze tą akcję, czy tu jeszcze będzie jakaś, jakaś sytuacja ofensywna. No nie, nie trafiliśmy z tym podaniem. No i rozpędza się Perth Glory. Zobaczmy, ale przerwane to wszystko przez Rukę. No i Borello, Borello, Borello bardzo blisko pola karnego, ale źle to zagrał. Tu jeszcze trzeba popracować nad ruchem tych zawodników w ataku, nad rozprowadzaniem piłki, bo mówię, wielokrotnie tracimy, a przecież my nie gramy skomplikowanego futbolu, chociaż może jak na warunki australijskie to jest on trudny. Hanant, Hanant, dośrodkowanie w pole karne, zamyka to Williams, Griffin i e, zobaczmy, Koncewicz, Żyłka, Rukę i będziemy powolutku kończyć to spotkanie. Jeszcze Hanant, Devere, Hanant, może jakaś bramka jeszcze młodego zawodnika. Hanant e, próbował to zagrać na, na, na piąty metr do Davidsona, nie udało się, ale meczu koniec, trzy do jednego. Oscar Verdl, też nowy piłkarz przecież w naszych barwach. M V P tego spotkania, dwie asysty w tym meczu, no coś pięknego, jak to wszystko się tutaj dla nas układa. Dobra robota, morale znowu w górę i jesteśmy w finale. Jesteśmy w finale Pucharu Australii. Nie wiem, kto będzie naszym tutaj rywalem, bo wydaje mi się, że drugie spotkanie nie zostało jeszcze rozegrane. Zaraz sobie przejdziemy do tego półfinału. Tak, Gold Coast Knights gra z Western United. No raczej Western United wygra ten mecz. Inaczej być, inaczej być nie może. Ja nie wiem, kiedy ten mecz jest. Pewnie jutro, tak, jutro o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Mamy czas, więc sobie spokojnie możemy to spotkanie, wynik tego spotkania, bo nie sam mecz obejrzeć, tylko, tylko wynik sprawdzić. Niedziela, godzina dziewiętnasta trzydzieści i poznamy dzisiaj naszego rywala. Zobaczymy sobie, kiedy gramy, to będzie pewnie przed samymi już rozgrywkami ligowymi. No i, i, i tutaj, i tutaj no, przyjdzie nam się zmierzyć z, no pewnie Western Sydney Wanderers, tak? Czyli ekipą, którą kiedyś grałem w F M-ie i zdobyłem Mistrzostwa Australii. O, teraz oni będą naszymi rywalami. Czy mecz będzie na stadionie neutralnym, czy u siebie, czy na wyjeździe? Nie mam zielonego e, pojęcia. Kwo Sang-hun, o, ciekawy zawodnik, ale obcokrajowiec, pomocnik. Można by go było pozyskać, można by go było, ale tutaj miesięcznie ile on zarabia. No nie byłby on tutaj zainteresowany. Raczej nie, raczej nie, ale fajny piłkarz, fajny piłkarz. Na środek pomocy idealny, ale mamy środkowych pomocników, nie ma co na siłę kombinować. Teraz zobaczmy sobie Gold Coast Knights, Western Wanderers. No wynik może być tylko jeden, wygrają goście i to na pewno. Wow! W finale Pucharu Australii zmierzymy się z zespołem półzawodowym, który, który pokonuje zespół, no to jest niemożliwe w ogóle, co się tam wydarzyło. jeden zero, jeden zero wygrali, kurczę belek, ale to będzie mecz, a ten mecz dopiero tutaj, na Sydney Showground Stadium, czyli to dopiero mamy gdzieś tam po środku, bez sensu w ogóle, bo zamiast grać to na początku listopada, kiedy wszyscy są wypoczęci, to gramy to tutaj w środku między spotkaniami ligowymi. No zupełnie to nie ma sensu. No ale dobra, no, no gramy na, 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 yy, Sydney Showground Stadium, gdzie, gdzie są rozgrywane mecze Ligi Mistrzów. Tu nie gra żaden zespół chyba. O pojemności dwudziestu czterech tysięcy. Nieważne. Ważne jest to, że jesteśmy w finale Pucharu Australii i będziemy faworytem. No bo gramy z ekipą, która ma, no, piłkarzy, co by nie mówić, dużo słabszych niż nasi, tak? Pewnie są tu jacyś ciekawi zawodnicy. Ciężko powiedzieć, bo nie mamy scoutingu na nich, ale no, będziemy faworytem tego meczu. Jak oni to zrobili, że oni pokonali zespół Western... To jest, przepraszam, to nie jest Western Sydney Wanderers, to jest Western United. Western Sydney Wanderers to jest zupełnie inna ekipa. Western United to jest ekipa, która dopiero niedawno dołączyła do rozgrywek australijskiej A-League. No, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa. I oni grają, słuchajcie, to jest zespół z Melbourne. Też z Melbourne. To nawet nie wiedziałem, że mamy chyba trzy zespoły z Melbourne. City, Victory, no i ten United. A ciekawa sprawa, bo wydawało mi się, że w Australii zasady są takie, że nie może być więcej niż dwa zespoły z jednego miasta. Ale może coś po, pomyliłem. W każdym razie to oni będą, to oni, to oni przegrali ten mecz, tak? Półfinałowy. I, i to tutaj, no to był dobry mecz w wykonaniu Gold Coast Knight. To nie było tak, że oni, oni byli słabsi, ale jakby nie patrzeć, będziemy faworytem. Natomiast no my wrócimy sobie już na mecze ligowe. I to pewnie gdzieś na początek sezonu. No może, może na derby z Melbourne City. Dlaczego nie? Tutaj w ogóle gramy wyjazd na Central Coast Mariners, potem za trzy dni, no za trzy może nie, ale za osiem gramy z nimi u siebie. Tu mamy dwa mecze na wyjeździe z rzędu z Sydney F C. Dziwny ten terminarz. No nieistotne. Istotne jest to, żeby, mówię, być w tej pierwszej szóstce, a najlepiej w pierwszej czwórce i to będzie nasz cel. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Jesteśmy w finale Pucharu Australii. Trzymajcie się. Cześć!